Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj zestaw LEGO z serii Disney Księżniczki, a będzie to Aurora i jej piękna komnata. W zestawie znajdziecie oczywiście księżniczkę Aurorę. Ma ona swoją sukienkę, która jest różowa, ciemno-różowa na środku, ma jasno-różowe rękawy. Aurora jest blondynką, ma długie, kręcone włosy, a na głowie lubi nosić albo koronę, albo kokardkę, które znajdziecie w zestawie. Jej komnata składa się z toaletki. Mamy tutaj wyciąganą pufę, na której Aurora może sobie usiąść i poprzeglądać się w lustrze. Może zmienić swoją kokardkę na diadem, koronę, którą również znajdziecie w zestawie. I może też popsikać się perfumami, które tutaj znajdziemy. Jeśli Aurora będzie zmęczona, może położyć się do swojego łóżka. Wiemy z filmu, że w pewnym momencie będzie w tym łóżku spędzać naprawdę dużo czasu, ponieważ zła czarownica rzuci na nią urok. Jej sypialnia jest różowa. Mamy tutaj piękny baldachim, na którym widnieją rośliny. Specjalne serduszko kryształowe oznacza, że jest to łóżko Aurory. Łóżko ma jeszcze drugą funkcję, ponieważ kiedy je podniesiemy, w środku możemy ukryć różne skarby. Między innymi różdżkę, drugą różdżkę, dwie różdżki są w zestawie, którą Aurora będzie ze sobą nosić. Jeżeli Aurora nie chce się położyć spać, nie ma żadnego problemu, możemy położyć ją do jej sypialni i Aurora może sobie spać w spokoju. W zestawie znajdziecie również przesympatycznego białego królika, któremu również możecie dodać ozdoby. Ja mu włożyłam na głowę jedną z kokardek Aurory. Kolejnym meblem, który znajduje się w zestawie, jest parapet z okienkiem, które możecie otworzyć, żeby nasz króliczek mógł sobie pooglądać świat. Mamy tutaj również kryształowe serduszko Aurory, takie samo jak w sypialni. No i króliczek, nasz biały króliczek z różową kokardką, ma tutaj swoją miseczkę, w której znajdziemy 3 truskaweczki Oraz oczywiście marchewkę, tak żeby zawsze był najedzony. Na pewno dobrze pamiętacie, że głównym elementem w bajce Śpiąca Królewna było wrzeciono, które sprawiło, że księżniczka Aurora zapadła w śpiączkę. Takie wrzeciono znajdziecie również w zestawie. Jak widzicie, kołowrotek się kręci, no ale trzymajmy na razie Aurorę z daleka, żeby nam nie zapadła w wieczny sen albo w taki sen, z którego obudzi się dopiero, kiedy jej książę ją pocałuje.
Zestaw o numerze 41060 jest mały, ale za to bardzo funkcjonalny. Jak widzieliście, mamy tutaj nie tylko łóżko, ale też stoliczek i toaletkę oraz oczywiście wrzeciono Aurory. Zestaw, mimo że mały, uważam, że warty uwagi. Jeżeli Wam się podoba, to zapraszam na megadyskont.pl.